Siema, cześć i czołem, witam w kolejnym 10. dniu. Tak jak wspomniałem wcześniej, w dniu poprzednim, że może uda mi się obejrzeć Blair Witch na weekend. No i tak zrobiłem dzisiaj rano, sobie włączyłem Blair Witch, przypomniałem film z 99 roku. Jak sobie jeszcze pomyślę, te wszystkie kopie, które przychodziły przez ręce, <laughs> to nie były VHS-owe, że tak powiem, perełki, tylko to raczej właśnie gdzieś tam <laughs> kilkadziesiąt, kilkaset mega pewnie zajmowały te filmy, bo takie były czasy. I teraz przypominam sobie, że rzeczywiście ja w to uwierzyłem. Tak, ja w to uwierzyłem, bo było to na tyle fajnie nakręcone. Nawet dzisiaj tak patrząc na to, to tymi kasetami VHS na dwie kamery było kręcone tamto Blair Witch Project, że dawało takie wrażenie, że to rzeczywiście prawdziwe i gdzieś tam ktoś odnalazł te taśmy i gdzieś tam ktoś to poskładał w całość i wrzucił po prostu jako dokumentalny film wyprawy trzech studentów filmówki do miejsca, do lasu, gdzie wcześniej też pytali okoliczną społeczność na temat czarownicy z Blair. <laughs> Straszne to było, naprawdę. Znaczy, myślę, że ogólnie jakikolwiek wypad do lasu późnym wieczorem, nocą, bo to nie był lasek typu, nie wiem, gdzieś tam 100 metrów kwadratowych, 200 metrów, tylko to był naprawdę podobno ogromny las. Tak przynajmniej mówili w filmie, więc łatwo było się tam zgubić. I też wielu innych okolicznych śmiałków, którzy próbowali, też się pogubili, też gdzieś tam zaginęli. Także tak, można było w to uwierzyć. Ja jeszcze biorę pod uwagę fakt, że w 99 roku ja miałem lat 11, więc to też obejrzenie tego filmu nie zryło mi psychiki. Nie jestem jakimś tam psycholem, ale no rzeczywiście gdzieś stąd pamiętam ten film, gdzieś tam musiało mi się to dobrze odcisnąć na pamięci, dlatego też <laughs> nie wiem, jak ty uważasz, czy ten film też gdzieś tam utkwił w twojej pamięci, bo to był jeden z takich filmów, który pamiętam po dziś, znaczy pamiętam o istnieniu tego filmu i mimo 25 lat, 26 upływu, to gdzieś tam jest to. Koszmar z ulicy Wiązów też, ale to już był taki, to było wiadome, że to nie jest realne, chociaż też ludzie srali pod siebie. Pewnie bali się spać i tak dalej. <laughs> Ja dzisiaj się nie lepiej czuję, w ogóle to chyba apogeum totalne. Musiałem się wyskoczyć spod kołdry, bo właśnie też jeszcze oglądając Blair Witch gdzieś tam w pewnych momentach gdzieś tam mi się oko przymykało. To jest taki cichy film ogólnie, to nie jest tak, że tam jest akcja za akcją. Jest raczej bardziej tam dialogowe. No i udało mi się tam gdzieś przymknąć delikatnie oko, ale też nie tak, że zasnąłem w połowie filmu, obudziłem się na napisach końcowych.
<laughs> A z chęcią bym, że tak powiem, parę filmów takich nudnych przespał. Co jeszcze? No nie chcę się forsować, chcę właśnie położyć się do łóżka, żeby jeszcze mieć tą chęć i opcję nagrywania tego w dniu jutrzejszym, żeby jutro się już lepiej poczuć, tym bardziej, że w poniedziałek też chciałbym iść do pracy. <laughs> A dzisiaj czuję się jak gówno, za przeproszeniem. Tak więc dzięki wielkie, że jesteście tutaj. Kto nie oglądał filmu Blair Witch, może sobie obejrzeć, to jest godzina 20 chyba, czy godzina 15. To myślę, że filmy Konopskiego <laughs> są czasami dłuższe. <laughs> Także zachęcam, tak sobie przypomnieć po prostu taki film dokumentalny o czarownicy z Blair. Dzięki wielkie, trzymajcie się, miłego weekendu życzę. CZOŁEM!